Cześć, witajcie. Nazywam się Szymon Negacz i jestem dzisiaj tutaj po to, żeby opowiedzieć Wam krótką historię. Jakiś czas temu mogliście zobaczyć mnie na kanale Przygody Przedsiębiorców, w którym coś mówiłem o porządkowaniu sprzedaży i marketingu. No ale właśnie, co ja tam takiego mówiłem? W sprzedaży B2B, bo to o niej będziemy mówić, w sprzedaży B2B mamy co najmniej dwa źródła leadów. Pierwszym źródłem jest prospecting, a drugim źródłem może być marketing. I teraz czysto teoretycznie oba te źródła są w stanie wygenerować leady, zarówno marketing, jak i prospecting, które następnie wejdą do procesu sprzedaży. Tak, ciężko mi się rysuje dzisiaj. I w czasie przygód przedsiębiorców mogliście usłyszeć o tym, że w pierwszym odcinku, o tym, że procesowanie całej tej układanki jest sensowne. W drugim odcinku opowiedzieliśmy sobie o tym, jak wykreować grupę docelową, do której będziemy kierowali swój prospecting, marketing, całą tą sprzedaż. W trzecim odcinku powiedzieliśmy sobie trochę o tym, jak porządkować prospecting, jak porządkować marketing, jak mniej więcej one powinny być poukładane. I w czwartym odcinku mówiliśmy o tym, jak ułożyć proces sprzedaży. I teraz z jednej strony trochę za namową Adriana, który prowadzi Przygody Przedsiębiorców, a z drugiej strony trochę z powodu tego, że trafia do nas dość dużo klientów, którzy mają biznes na takim etapie, na którym nie do końca mogą skorzystać z naszych usług, stworzyliśmy szkolenie, które nazwaliśmy Machina B2B. I teraz nie przejmujcie się nazwą, bo sama ta nazwa nie oznacza, że to będzie jakaś brutalna maszynka do generowania pieniędzy. Chodziło o to, żeby bardzo procesowo i odpowiedzialnie poukładać rzeczywiście tą układankę. I Machina B2B w rozumieniu naszym jest absolutnie dalszym ciągiem tego, co zobaczyliście na kanale Przygody Przedsiębiorców. I Machina B2B będzie uczyła kilku bardzo konkretnych rzeczy. Przede wszystkim prospecting, czyli aktywne wychodzenie do klientów. Będzie tam moduł, podczas którego poznacie metody prospectingowe, komunikaty oraz narzędzia, którymi te komunikaty najlepiej wysyłać. Z drugiej strony podzielimy się z Wami kilkunastoma sposobami na to, jak ułożyć lejek marketingowy. Trochę będzie z tych rzeczy, które my stosujemy w SellWise, które wiemy, że działają, które wiemy, że przynoszą rezultaty. Więc będzie też gotowa lista tego, w jaki sposób poukładać różne lejki marketingowe w zależności od branż i tego, co potencjalnie chcecie sprzedać. Następnie Trzecim tematem na szkoleniu będzie ułożenie samego procesu sprzedaży. Z jednej strony pojawi się dokument, który pomoże ten proces ułożyć i opisać, ale z drugiej strony powiemy o najlepszych praktykach tego, jak sam proces sprzedaży układać. I na koniec, na deser, czwarty temat w czasie Machiny B2B będzie odpowiadał na pytanie, jak to wszystko pomierzyć i skąd wiedzieć, że to mi działa, a jeżeli nie działa, to gdzie konkretnie nie działa. W związku z tym Machina B2B jako szkolenie online została stworzona w taki sposób, żeby w krótkim czasie dać możliwie dużo wiedzy o tym, jak procesowo ułożyć prospecting, marketing, a następnie sprzedaż i obok tego, jak to wszystko pomierzyć. I szkolenie to jest szkolenie online, ono odbędzie się we wrześniu, natomiast nie kupujcie go, <laughs> dopóki nie obejrzycie rzeczywiście przygód przedsiębiorców, bo tam dość dużo wiedzy już przekazujemy i tego, co w tej układance jest ważne. Dopiero jak rzeczywiście obejrzycie przygody przedsiębiorców i stwierdzicie, że ta wiedza wydaje się być w miarę sensowna, to warto rozważyć to, żeby na tym szkoleniu się pojawić, tak po prostu. Znajdziecie je pod adresem sellwise.pl/machina i cena tego szkolenia jest najniższa w wersji Early Birds do najbliższego piątku, więc nie bójcie się do tego piątku napisać na przykład do mnie z pytaniem, jeżeli będziecie się wahali, czy to jest dobre w waszej sytuacji. A samo wideo, na sam koniec powiem, nagraliśmy dlatego, że przychodziło do nas dość dużo pytań o machinę i o to, co tam będzie. No i zdecydowaliśmy, że nagramy wideo, bo tak będzie chyba najłatwiej odpowiadać na te pytania i najłatwiej będzie zobaczyć tutaj na rysunku, o czym takim na tej machinie będzie. Zatem podsumowując, zachęcam Was do obejrzenia filmów na kanale Przygody Przedsiębiorców, do zapoznania się z tym, co takiego Machina ma do zaoferowania. I jeżeli jesteście firmą małą, mniejszą, ale nawet średnią czy większą i myślicie o procesowym ułożeniu tych elementów, to tam znajdziecie odpowiedzi na wiele pytań, które pomogą Wam to dobrze zrobić. Dzięki bardzo za uwagę. Do usłyszenia przy kolejnej okazji. Cześć!